Cześć, z tej strony Kushi. Niantic w końcu to zrobił, nawet nie wiecie, jak się cieszę. Słuchajcie tego. Niantic zrobił coś, o czym marzyłem od dłuższego czasu, mianowicie wprowadził update zero sto dziewięćdziesiąt jeden kropka zero, który wprowadza bardzo dużo Q O L, czyli Quality of Life, jakość życia. Są to update'y, drobne rzeczy, drobne zmiany w grze, które bardzo ułatwiają nam codzienne korzystanie z gry. I zobaczcie, najważniejsza rzecz. Tutaj nie mam żadnych party na tym telefonie zrobionych, bo nie grałem w P V P jeszcze na tym telefonie, ale wcześniej można było mieć po pięć zapisanych party na każdą ligę, teraz można mieć po dziesięć, to jest jedna fajna zmiana na plus. Druga rzecz, jak wybieramy sobie party, czy to na rajdzie, czy to do P V P i tak dalej, i nie pamiętamy, jaki moveset ma Pokémon, to od teraz można przytrzymać go i widzicie, wyświetla nam się dokładnie moveset. I to jest coś, o co ja osobiście prosiłem Niantic parę miesięcy temu, pamiętam. Oczywiście nie chcę tutaj sobie przypisywać zasług i mówić, że to jest moja zasługa, że oni to dodali. Na pewno bardzo dużo osób oprócz mnie mówiło im to też, że przydałoby się coś takiego. Zobaczcie na przykład, nie pamiętam teraz, jaki ma moveset, dajmy na to ten Shadow Mewtwo, Ice Beama, a ten, a ten Shiny Psy Strike'a, a ten Armored Mewtwo Future Sighta, okej. Wcześniej trzeba było sobie pisać, tak jak tutaj nazywałem Pokemony Shadow Ball, albo pisałem S B, albo szyby. Teraz już nie muszę tego robić, bo zawsze mogę sobie przytrzymaniem palca zrobić podgląd, że mają tego Shadow Balla, tak? Także to jest świetna zmiana na plus, bardzo mi się to podoba. Kolejna świetna rzecz, którą zmienili, to jak się wejdzie w Pokédex i zobaczcie, wejdę sobie w Pokédex i dojadę, dajmy na to, do Mewtwo. I teraz na samym dole, jak się przewinie, to mamy znajdź wszystkie Mewtwo. I wyświetla mi wszystkie moje Mewtwo. To co, wejdziemy na próbę jeszcze, dajmy na to w Ditto. Wchodzę w Ditto, na sam dół, znajdź wszystkie Ditto. I jest lista wszystkich moich Ditto od razu pod ręką. Oprócz tego, jak zrobimy teraz Mega Ewolucję, ja nie miałem jeszcze w sumie w Mega Pokédexie Mega Venusaura, także przy okazji mogę zrobić ten wpisik do Mega Pokédexu, ale co się dużego zmienia w tym momencie, słuchajcie. Oprócz tego, że w tym momencie mam wszystkie osiem Mega Ewolucji wpisane w Pokédexie, to przede wszystkim jak wyjdziemy z tego Pokemona, Mega Ewolucje trwają już osiem godzin, przypominam, mamy teraz poniżej radaru po prawej na dole właśnie licznik czasu. Ile nam zostało czasu do końca Mega Ewolucji? Wcześniej tego nie było. Kolejna fajna, przydatna rzecz. A propos, przypominam w sklepie jeszcze, że Niantic dał nam... Oj, nie działa mi sklep w tej aktualizacji. Bo ściągnąłem sobie z A P K Mirrora tą aktualizację, jeszcze na mój telefon nie ma tej aktualizacji. Ale tak czy inaczej Niantic dał nam w sklepie za darmo kilka Rocket Radarów do odebrania. Jest to wynagrodzenie za to, że przez prawie tydzień wcześniej Niantic zablokował możliwość złapania Shiny Shadow Pokemona, pokonując lidera zespołu R i o tym nie powiedział. Przypadkiem zablokowali to, a ludzie wydawali pieniądze, kupowali Rocket Radary, bo chcieli trafić Shadow Shiny, a nie wiedzieli o tym, że możliwość trafienia Shadow Shiny jest zablokowana. I teraz bardzo ciekawa rzecz, którą chcę wam pokazać, jeszcze kolejna bardzo fajna zmiana, tym razem dla graczy P V P. Swoją drogą muszę trochę pograć na P V P, nie grałem jeszcze w ogóle W Halloween Cupie. A, muszę dobić siódmą rangę przecież, żeby dostać elitemkę. Ale teraz wam tylko pokażę, o co mi chodzi. Wszyscy gracze P V P na pewno się ucieszyli z tej zmiany. Od teraz nie trzeba już wchodzić w menu zmiany Pokemona i dopiero wybierać Pokemona. Od razu nam się wyświetla tutaj po prawej na dole wszystkie moje Pokemony, na które mogę sobie zmienić. Wystarczy, że kliknę na przykład tego Misdreavusa i od razu wchodzi ten Misdreavus. W tym momencie zmiany są dużo szybsze, dużo wygodniejsze. Oczywiście tutaj wybrałem jakieś losowe Pokemony tej walki, także z niej teraz wyjdę. Oprócz tego podobno Niantic naprawił nam Adventure Sync, także jak nie działał wam wcześniej, to ściągnijcie nową aktualizację, powinien już bez problemu działać. Natomiast słuchajcie, to nie jest wszystko ekscytujące w tym odcinku, ponieważ wiemy, że Niantic chce wprowadzić dużo nowych, bardzo ciekawych rzeczy w Pokémon Go. Skąd to wiemy? Z datamine'u, właśnie tej najnowszej aktualizacji, którą wam pokazałem. W tym kolejne Quality of Life update'y, także cieszy mnie to niezmiernie, że w końcu Niantic zabiera się za takie update'y Quality of Life. Moim zdaniem to było potrzebne w Pokémon Go już dawno temu. Także co znajdujemy w kodzie gry? Może zacznę od takiej najciekawszej rzeczy i związanej właśnie z tematem Quality of Life. Co to jest? Nazywa się Rare X L Candy, czyli po prostu Rare Candy rozmiaru X L i na razie nie wiemy, co to będzie robiło, ale są spekulacje, że po prostu będzie się przerabiać dużą ilość Rare Candy na takie jedno Rare X L Candy, po to, żeby Rare Candy nie zawalały miejsca w plecaku. Dla takich graczy na przykład jak ja, którzy mają około sześćset w tym momencie Rare Candy chyba w plecaku, zawala to tak dużo mój plecak, że przeszkadza mi to troszkę w graniu, tak? Chciałbym mieć mniej zajętego miejsca przez Rare Candy. Gdybyśmy mogli na przykład po sto Rare Candy zamieniać sobie na jedno duże X L Rare Candy, a potem ono liczyłoby się po prostu jako sto Candy do dowolnego Pokemona. To byłoby super, <laughs> to byłoby dużo, dużo wygodniejsze, także to mi się podoba. Jestem na tak. W tej aktualizacji w asetach jeszcze znaleziono takie coś. Taki przedmiot nazywa się Home Transporter, takie logo, to jest logo Pokémon Home i taki Pokeball do transportowania Pokémonów do Pokémon Home. Oczywiście jest to związane z mechaniką, że będziemy mogli przesyłać sobie Pokémony z Pokémon Go do Pokémon Home. Jest też pokazany taki pasek ładowania, jakby ten pasek, ileś czasu będzie trwało przesłanie jednego Pokémona do Pokémon Home. Nie wiem, dzień, trzy dni, tydzień. Będzie można to przyspieszyć za Pokécoiny, ale nie wiem, czy będzie taka potrzeba. To jest bardziej dla tych, którzy chcą jak najwięcej Pokémonów sobie przesłać do Pokémon Home, żeby móc ich używać na przykład na konsoli w Pokémon Sword i Shield. Oczywiście też przesłanie sobie Pokémona do Pokémon Home będzie nam dawało zwrotnie Mystery Boxa, z którego można złapać Meltany, także w końcu będzie łatwiejszy, bardziej przystępny sposób na zdobywanie Meltanów, no bo każdy może mieć Pokémon Home na telefonie za darmo, a jednak żeby wcześniej mieć Meltana, to trzeba było kupić i konsolę Switch, i grę Pokémon Let's Go. Teraz minimalny, króciutki przerywnik, zanim przejdziemy dalej do omawiania update'u, bo chcę zrobić jedną rzecz. Teraz mi się przypomniało, że nie odebrałem jeszcze Research Breakthrough w tym tygodniu przede wszystkim, także to jest jeszcze Shedinja od pierwszego listopada wieczora jest to Togetic, przypominam. I nie odebrałem jeszcze nagród z questa halloweenowego, a jest to przecież galariański Yamask. I tutaj oczywiście z tej nagrody nie kto inny Jak właśnie on. Oczywiście, żeby go ewoluować, trzeba zrobić z nim dziesięć rajdów. Także akurat jutro jest Raid Day na alolańskiego Marowaka. Będzie livestream. Już wam mówię więcej o tym evencie. Tylko ustawiam sobie Yamaska na buddy, żeby już nie zapomnieć i żeby nabijać z nim dziesięć rajdów do ewolucji. Przypominam przy okazji, że jutro jest Alolan Marowak Raid Day. Od jedenastej do siedemnastej będzie na gymach pojawiał się na rajdach alolański Marowak. Podejrzewam, że będzie większa szansa niż zazwyczaj na złapanie shiny alolańskiego Marowaka. Dostajemy pięć darmowych raid passów, zwykłych, pomarańczowych od Nianticu, czyli jak nam się jeden skończy, kręcimy jeszcze raz gymem, żeby dostać kolejny i tak pięć razy. Oprócz tego będzie darmowy box tego dnia w sklepie z trzema zdalnymi raid passami. Także łącznie można zdobyć osiem darmowych raid passów, chyba że nie chcecie wychodzić z domu i robić tylko zdalnie, no to wtedy trzy darmowe. Ale zachęcam, żeby nie przegapić tego eventu. Alolański Marowak Shiny jest dosyć rzadki i dosyć ładny. To co, wracamy do analizy datamine'u aktualizacji zero sto dziewięćdziesiąt jeden kropka zero. Słuchajcie, mamy w tej aktualizacji takie rzeczy jak na przykład statystyki nowego ataku Lugii, o którym robiłem ostatni odcinek, Aeroblast, czyli signature move Lugii. Widzimy tutaj statystyki do P V P i P V E. Jeśli one się nie zmienią, to będzie to bardzo potężny atak, tak jak przewidywałem, najsilniejszy atak na Lugii w historii tego Pokemona i będzie dobry zarówno na P V P, jak i na P V E. W kodzie gry znaleziono następujące informacje co do nowego systemu level upu. O co chodzi? Chodzi o wbijanie leveli wyższych niż czterdziesty w Pokémon Go. Do tej pory poziom czterdziesty był najwyższym poziomem. Jak go wbić? Bardzo prosto, wystarczy wbijać expa, ale dla poziomu czterdziestego pierwszego i wyższych to już nie będzie takie proste. Widzimy kod, który wskazuje na to, że ma być pewien quest, który umożliwi nam wbicie wyższych poziomów, natomiast jeszcze nie wiemy nic więcej na temat tego, jakie mogą być dokładne wymagania na te poziomy. W sumie to jest coś, czego się spodziewaliśmy, że będą inne wymagania na ukończenie poziomów czterdziestego pierwszego i wyższych, aż do pięćdziesiątego, niż tylko exp, ale wcześniej myśleliśmy może, że będzie to w formie odznak, że będą jakieś wymagania, że musisz mieć odznakę na przykład na złoto wbitą. Tutaj się okazuje, że będzie to w formie questa fabularnego. A propos odznak, w kodzie gry pojawił się tekst dotyczący nowych odznak. Będą nowe odznaki, na przykład odznaka za seven Day Streaki. Ile miałeś w swoim życiu seven Day Streaków za kręcenie pokestopami czy łapanie Pokemonów? Ile unikalnych raid bossów pokonałeś? Ile zrobiłeś rajdów z przyjaciółmi? Ile Pokemonów zostało złapanych na twoich lurach? Ty stawiasz lura i inni gracze łapią Pokemona dzięki twoim lurom, to tobie nabija się odznaka za to wtedy. I oczywiście nowa odznaka za wbicie poziomu czterdziestego, bo do tej pory takiej odznaki niestety nie ma. Oprócz tego w kodzie gry znaleziono kod dotyczący takich Pokemonów jak Chespin, Quilladin, Fennekin, plus legendy na przykład Xerneas, Yveltal, Zygarde. Te wszystkie Pokemony z szóstej generacji są już w kodzie gry, co nie oznacza, że pojawią się w grze ani dzisiaj, ani za tydzień, ani za miesiąc. Może tak być, ale nie musi. Równie dobrze mogą się pojawić dopiero za rok. I przypominam, że w tym filmie prezentuję informacje wykradzione z kodu gry.
Nie są to oficjalne informacje od Nianticu, nie otrzymałem ich od Nianticu. Wszystko, co mówię w tym filmie, może się okazać nieprawdziwe. <laughs> Także czy ta aktualizacja jest ekscytująca? Tak, jest bardzo ekscytująca. Fajne zmiany quality of life. Niantic wziął się za usprawnianie swojej gry. To mi się niesamowicie podoba. Szykują się grube, grube zmiany w Pokémon Go. pięćdziesiąty level? Już jestem podekscytowany, słuchajcie, zaczęciem nagrywania serii Droga do pięćdziesiątego poziomu w Pokémon Go. Pamiętam moją drogę do czterdziestego poziomu parę lat temu. Przydałoby się powtórzyć znowu takie emocje. Zostawcie łapę w górze, subskrybujcie kanał i oglądajcie inne filmy na moim kanale. Teraz wam wyświetlam propozycje. Czekam też na propozycje waszych komentarzy. Co jeszcze waszym zdaniem Niantic mógłby usprawnić w Pokémon Go?